Witam, dzisiaj do sprzedania ładowarka teleskopowa CLAAS Scorpion siedemdziesiąt czterdzieści cztery, dwa tysiące siedemnasty rok, siedem metrów, cztery przecinek cztery tony udźwigu, opony pięćset siedemdziesiąt dwadzieścia cztery Micheliny w świetnej kondycji. Maszyna jest na kramerze, z tyłu zaczep typu hitch. Sprzęt niesamowicie szybko pracuje. Naprawdę jest mega szybki. Tutaj mamy sterowanie joystickiem, jazdą. Skrzynia Vario. Jazda w joysticku. Niesamowicie szybka maszyna, naprawdę. I bardzo mocna. Zapraszam do oglądania i zakupu tego pojazdu. Spisuje się świetnie. Naprawdę to jest mega mocna ładowarka. Ma centralne smarowanie. Pozdrawiam i zapraszam do zakupu.